Moja siostra szyje strój Diablo trzy.
Tak.
Materiał, maszyna, siostra, żelazką, deskę i Pokemony.
Skóra. Yeah!
What the fuck. Moja siostra, więc powierzam ci kamerę, możesz sobie robić zdjęcia, możesz sobie kręcić twoje starania.
Nagrywasz to?
Dzisiaj jest środa, ostatni dzień maja. Nie, przedostatni, jutro jest ostatni dzień maja, prawda?
Tak, jutro jest ostatni dzień maja, piątek dzień dziecka.
Tak. Jutro jest ostatni dzień maja, dzisiaj jest środa, a do poniedziałku trwa tenże konkurs, tak więc trzymajcie za nią kciuki.
Muszę się sprężyć. Ach.
Możesz się pokazać do kamery. Moja, moja siostra planuje założyć kanał na YouTube, ale czy to zrobi, to się przekonamy kiedyś.
<laughs> Nie prędko.
A to jest ZygfrydQ. Cześć. Idę jeść kolację.
Niedawno wieczorem, gdy jeszcze zmierzchał, mnóstwo ludzi się głowiło, co się tutaj dzisiaj działo, czy to kolejna gra z serii Harry Potter. Nie, nie, to nie on, choć też diabła kumoter, to premiera Diabolo światem wstrząsnęła, mężów od żon i rodzin odciągnęła, gdy trzeba wyruszyć, zniszczyć pierwotne zło, zakasało rękawy. No właśnie, tylko kto?